Siema. Wczoraj znalazłem w swoich szpargałach, zobaczcie, aparat Fuji, tak? Kiedyś go dostałem, była taka sieć internetowa Cwelostrada czy coś takiego i dostałem aparat w Fchuji. W Fchuji? No jakoś tak się wymawia tą nazwę. Ktoś mi powiedział, że on jest zepsuty. Się okazało, że ten ktoś na tyle kurwa był mądry, że baterię odwrotnie włożył. No a ja ufałem osobie widzącej i się nie zastanawiałem. Dopiero wczoraj się tak pobawiłem. Patrzę, pod ładowarką działa, ale to baterię patrzę, może odwrotnie ją włożyć tymi stykami. Znaczy nie do góry nogami, tylko odwrotnie, przekręcono w prawo na lewo. I aparat działa. Robi zdjęcia. Zobaczcie. Tu mamy, nie wiem, czy będzie widać, czekajcie, postaram się, żeby było widać. Tu mamy od zoomu. Obiektyw się w środku przekręca, to jest zoom optyczny. I zobaczcie tu w ekraniku autofokus i robi zdjęcia. Resztę guzików nie mam pojęcia, od czego jest. Aby go wyłączyć, wystarczy zasunąć klapkę i się wyłącza. Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam, zostawcie subskrypcję, łapkę i komentarz.